Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, piątek. Moi drodzy, no tutaj w kalendarzu zachodnim to my mamy dzisiaj walentynki, tak? Święto zakochanych, moi drodzy. Więc wszystkiego dobrego wszystkim walentynom i walentynkom. Kochani moi, dzisiejszy dzień jest pod władaniem tygrysa według chińskiego kalendarza i to właśnie tygrys zasponsoruje nam tutaj dzisiaj prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj pierwszy urzędnik, a nazwa jego brzmi, moi drodzy, tworzyć. Rok mamy we władaniu drewnianego węża według kalendarza solarnego i lunarnego, a miesiąc dalej we władaniu ziemnego tygrysa, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Sytuacja się zmieni, moi drodzy, po nowiu, to już wiecie, że wtedy zawita do nas tutaj nowy miesiąc, nowe zwierzę, ale oczywiście do tego dojdziemy. To jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, słuchajcie, trzeba poczekać do końca miesiąca lutego. Moi drodzy, dzień tworzenia, dzień działania, słuchajcie, tworzyć, pierwszy urzędnik, to słuchajcie, dzień doskonały na spotkania biznesowe, na zaręczyny, na podróżowanie, na prace konstrukcyjne, na szukanie pomocy lekarskiej. Dzisiaj przede wszystkim nie zaleca się pochówku zmarłych i rozpoczynania remontów budynków. Moi drodzy, przypomnę, że na kanale jest dostępny filmik Loszu Wędrującej Gwiazdy, Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i również jest dostępny filmik o takim ogólnym zarysie, taki ogólny zarys, słuchajcie, roku drewnianego węża, taki ogólny horoskop dla wszystkich znaków, a dla poszczególnych znaków powoli, powoli tutaj też pojawiają się już, słuchajcie, horoskopy. Pamiętajcie również o pustym kursie Księżyca, planując swoje codzienne czynności i aktywności. Również linkuję na dole w opisie filmik traktujący o pustym kursie Księżyca na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Moi drodzy, czternastego lutego, dzień pierwszego urzędnika, będzie dniem dobrym dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, konia, psa i świni, neutralny dla bawołu, królika, kozy i koguta, a zły dla szczura, smoka, węża i małpy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui. Do usłyszenia.